Es ist czy es sind? Czy w ogóle es sind pasuje? Pasuje. Es ma wiele funkcji um, jako pronomen, ale es ist i es sind śmiało możemy usłyszeć i śmiało możemy używać. Kiedy? No właśnie, gdy chodzi o liczbę pojedynczą, tak w skrócie, to jest po prostu es ist. Gdy chodzi o liczbę mnogą, to użyjemy es sind. Ale najlepiej posłuchajmy i zobaczmy przykłady. Es sind viele Leute da, czyli jest wiele ludzi. Viele Leute, liczba mnoga, stąd es sind. Es sind viele Ideen da, jest wiele pomysłów. Es sind viele Möglichkeiten, jest wiele możliwości. Möglichkeiten, viele Möglichkeiten, liczba mnoga, dlatego es sind. A es ist? Es ist viel Zeit, es ist viel Geld, es ist ein neuer Weg, es ist viel Essen, es ist ein Buch, es ist eine Frage. Es ist liczba pojedyncza, es sind liczba mnoga. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnej lekcji.